Zrób ze mną torcik bezowy z mascarpone i malinami. Jest przepyszny, rozpływa się w ustach. Potrzebujemy szklankę białek, które ubijamy ze szczyptą soli. Następnie dodajemy stopniowo szklankę cukru białego. No i na sam koniec, jak już widzicie, że mamy ładnie ubite, no to dodajemy oczywiście łyżeczkę octu winnego oraz łyżeczkę skrobi ziemniaczanej. No i wszystko przekładamy na blachę ładnie. A jeszcze dodałam wcześniej cukier waniliowy. Możecie pominąć lub również dodać jak ja. Bezy suszymy najpierw na sto dwadzieścia stopni, e, około czterdzieści minut, następnie e, z półtorej godziny lub nawet i dwie, dziewięćdziesiąt stopni. Wszystko zależy od waszego piekarnika. Po prostu pod palcami będziecie czuli, czy już są ok. Następnie przygotowujemy masę, czyli dajemy tutaj sobie łyżkę żelatyny, ją rozpuszczamy z wodą, ciepłą oczywiście. Ubijamy śmietankę z trzy czwarte opakowania mascarpone. Moje opakowanie miało dwieście pięćdziesiąt gramów. Dodajemy trzy cztery łyżki cukru. Wlewamy naszą żelatynę, no i tutaj pokrojone wcześniej malinki. Robimy spód. Kruszymy, no i układamy na jakiejś naszej blaszce ulubionej. O, a tutaj właśnie sobie spróbowałam solo. <laughs> Układamy sobie tutaj bezy pokruszone na tą naszą masę. No i później już dodajemy e, zwykłe w całości bezy. Wkładamy do lodówki na minimum trzy godziny, aby tutaj nasza, mm, nasz torcik po prostu stężał. No i jeszcze sobie tutaj pokruszyłam w ręku bezy i jeszcze taką posypkę sobie zrobiłam z tego. Także naprawdę bardzo polecam. Jest tak przepyszne po prostu to ciasto, że to jest dramat. To jest tak fenomenalne, że to jest szok. Obserwuj po więcej.